Witam Państwa w środę dwudziestego pierwszego października. Wczoraj, wczoraj na rynkach finansowych po raz kolejny głównym tematem był pakiet pomocowy w Stanach Zjednoczonych. Tym razem jednak znowu nie udało się osiągnąć porozumienia. Wczoraj był właśnie ten deadline, który wcześniej był ogłoszony przez Nancy Pelosi. Natomiast kolejnym takim deadline'em może być końcówka bieżącego tygodnia. Na rynku akcyjnym w Stanach Zjednoczonych jakiegoś specjalnie dużej zmienności nie zaobserwowaliśmy. Kolejne informacje dotyczące szczepionki, gdzie rynki powątpiewają w to, że do końca tego roku pojawi się skuteczna szczepionka. Kolejny temat. Wczoraj Netflix opublikował swoje wyniki finansowe i tutaj te wyniki nie były zbyt dobre, jeżeli chodzi o subskrypcje. Rynki zakładały trzy i trzy miliona nowych subskrypcji, natomiast te poziomy okazały się dużo gorsze na poziomie dwóch i dwóch dziesiątych miliona. Jeżeli sobie spojrzymy na Netflixa, tutaj kurs odbił się w ostatnich dniach z historycznych szczytów, więc jak na razie technicznie niezbyt ciekawie to wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz makroekonomiczny, przed kilkoma minutami rozpoczęła się konferencja z udziałem Christine Lagarde oraz szefem, może nie szefem, ale głównym ekonomistą Europejskiego Banku Centralnego, gdzie na tym przemówieniu przedstawiciele E B C mają dokonać rewizji prowadzonej polityki monetarnej. Jak na razie rynki nie zakładają żadnych nowych zmian, natomiast w takich wystąpieniach zawsze trzeba brać pod uwagę właśnie ten element zaskoczenia. W dalszej części dnia najważniejsze dane z kalendarza to czternasta trzydzieści inflacja z Kanady. W dalszej części dnia godzina szesnasta trzydzieści zmiany zapasów ropy ze Stanów Zjednoczonych i godzina dwudziesta tak zwana beżowa księga, gdzie Rezerwa Federalna dokona oceny bieżącego stanu gospodarki Stanów Zjednoczonych. Natomiast dzisiejsze spotkanie chciałbym nie zacząć od części technicznej, na, od indeksu dolara, natomiast w szczególności zwróciłbym uwagę na zmienność na amerykańskich obligacjach, ponieważ ostatnie kilka dni wyraźnie pokazują nam korelację dodatnią pomiędzy obligacjami amerykańskimi a eurodolarem, więc wydaje mi się, że obecnie obligacje amerykańskie mogą być takim wskaźnikiem pomocnym dotyczącym tego, co może dalej się wydarzyć na amerykańskim dolarze oraz na innych pozostałych parach walutowych. Tu widać wyraźnie, że od piętnastego października mamy tendencję wzrostową na obligacjach amerykańskich. Natomiast jeżeli sobie wejdziemy teraz na indeks dolara, Już za moment. Indeks dolara, indeks dolara, chyba musimy go znaleźć. Jeżeli chodzi o indeks dolara, gdzieś mi się tutaj zgubił. Jest indeks dolara. Tutaj od szesnastego października mamy silniejszy ruch spadkowy, natomiast tak jak wspomniałem, na obligacjach amerykańskich tu mamy szesnasty, tutaj mamy początek piętnasty, szesnasty, już silniejszy ruch wzrostowy, więc tutaj ta korelacja jest zachowana. Jeżeli sobie zejdziemy na przykład teraz na niższy interwał, to w ostatnich godzinach na przykład zaobserwowaliśmy delikatny ruch spadkowy i też analizując zachowanie obligacji amerykańskich podczas pandemii, początku wybuchu pandemii w okolicy połowy marca, gdzie była dość spora zmienność na indeksach światowych, natomiast amerykański dolar nie tak dobrze się zachowywał, jak można było zakładać, czyli amerykański dolar tracił na wartości i to też było powiązane ze zmiennością na obligacjach amerykańskich, więc dla mnie osobiście zmienność na obligacjach amerykańskich teraz będzie takim wskaźnikiem wyprzedzającym do tego, co może się dziać na parach walutor-, walutowych. I też z drugiej strony wydaje mi się, że im bliżej będziemy wyborów, tym może rosnąć ryzyko zwiększonej zmienności i o tym przede wszystkim powinniśmy pamiętać. Jeżeli chodzi o indeks dolara, wczoraj w znacznej części dnia mieliśmy do czynienia z silnym ruchem spadkowym. Wsparcie dziewięćdziesiąt trzy trzydzieści cztery zostało agresywnie przebite. Wybiliśmy pierwsze lokalne dołki, zaobserwowaliśmy delikatne cofnięcie i w kolejnych godzinach cały czas amerykański dolar tracił na wartości. Obecnie jesteśmy, wydaje mi się, że w bardzo kluczowym miejscu, położeniu, ponieważ przed nami poziom dziewięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt sześć i widać wyraźnie, że tutaj na tych poziomach indeks dolara wcześniej przez wiele dni bronił tych poziomów, więc tutaj mogą leżeć potencjalne stop lossy i właśnie w szczególności przed wyborami w Stanach Zjednoczonych jakoś specjalnie bym się nie pozycjonował, czy to na wzrosty, czy spadki, ponieważ wiemy o tym, że może się pojawić właśnie ewentualny element zaskoczenia. Więc w najbliższych godzinach przede wszystkim bym zwracał uwagę na zmienność dziesięciolatek na obligacjach amerykańskich. Natomiast tak krótkoterminowo, gdybyśmy dzisiaj agresywniej cofnęli się powyżej pierwszego takiego mikrooporu, to jest poziom dziewięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt siedem, to być może wtedy dojdzie do korekty na indeksie dolara.
Z kolei jeżeli chodzi o euro-dolara, na euro-dolarze wczoraj w znacznej części dnia mieliśmy do czynienia z dość silnym ruchem agresywnym, parabolicznym. Ten ruch też był skorelowany z obligacjami amerykańskimi. Jeszcze przed tym ruchem doszło do takiego klasycznego zachowania ceny, gdzie rynki fałszywie naruszyły pierwsze lokalne dołki z sesji azjatyckiej. No i zazwyczaj, jeżeli tego typu poziomy są bardzo szybko tak fałszywie naruszane i pojawia się agresywny ruch, to można zakładać, że może pojawić się silny ruch wzrostowy. No i wczoraj przez cały dzień praktycznie euro umacniało się w relacji do amerykańskiego dolara. Jeżeli chodzi o wyższy interwał, jak na razie wydaje mi się, że jesteśmy w okolicy pierwszego lokalnego oporu, w okolicy jeden osiemnaście pięćdziesiąt cztery, natomiast kolejny szczyt mamy w okolicy jeden osiemnaście siedemdziesiąt, więc przede wszystkim ja bym zwracał uwagę na zmienność na obligacjach amerykańskich. No i też przed kilkoma minutami rozpoczęło się wystąpienie Christine Lagarde. Wiemy o tym, że to też potencjalnie może wpłynąć na większą zmienność. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, wczoraj w relacji do euro-dolara, wczoraj niezbyt dobrze funt się zachowywał. Wczoraj znowu mieliśmy taki dość poszarpany dzień, gdzie z jednej strony rano pojawił się wystrzał na pięćdziesiąt pipsów, znowu mieliśmy zejście na ponad już sześćdziesiąt pipsów i kolejny wystrzał na pięćdziesiąt pipsów. Więc tutaj cały czas poruszaliśmy się w dość takim szerokim range'u, natomiast intradayowo wydaje mi się, że są dobre warunki do scalpingu, ponieważ zazwyczaj im dłużej rynek czy dany instrument porusza się w konsolidacji, tym wtedy łatwiej wydaje mi się, że zarządzać pozycją. Jak na razie mamy do czynienia z silnym ruchem parabolicznym, więc warto zwrócić uwagę na funta powyżej jeden trzydzieści dwadzieścia dwa. No i oczywiście cały czas trzeba pamiętać o ewentualne jakieś komentarze dotyczące Brexitu. Z kolei jeżeli chodzi o U S D C A D, wczoraj wspominałem o rekomendacji Banków of America o poziomie docelowym w okolicy jeden cztery, więc jak na razie to byłby taki potencjalny dość spory ruch na ponad dziewięćset pipsów. Natomiast bardzo często właśnie bywa tak z rekomendacjami banków inwestycyjnych, że w momencie, gdy taka rekomendacja trafi do opinii publicznej, do mniejszych inwestorów detalicznych, to właśnie bardzo często wtedy może pojawić się silny potencjalny ruch spadkowy. Natomiast ja jeszcze wczoraj rano wspominam o potencjalnej reakcji wzrostowej z poziomu jeden trzydzieści jeden sześćdziesiąt sześć i tutaj bardzo precyzyjnie rynki zatrzymały się na tym poziomie, więc nawet jeżeli ktoś, załóżmy, podejmował decyzję w okolicy tego poziomu, no to wydaje mi się, że typowo intradayowo po piętnastu dwudziestu pipsach zysku już warto wtedy przestawić swoje pozycje na break-even, przynajmniej ja zawsze tak robię. No i nawet jeżeli, załóżmy, ta pozycja byłaby wybita, no to ktoś tak naprawdę wyszedłby na zero. Z kolei jeżeli chodzi o U S D C A D, na, patrząc na wyższy interwał, tutaj sytuacja jest trochę podobna do indeksu dolara, czyli jak na razie fałszywie naruszyliśmy okolice okrągłego poziomu jeden trzydzieści jeden. No i w dalszej części dnia wydaje mi się, że jeżeli rynki będą się utrzymywać powyżej poziomu jeden trzydzieści jeden, to być może dojdzie do kontynuacji ruchu wzrostowego. Dzisiaj pojawiła się dość taka ciekawa reakcja z pierwszego potencjalnego wsparcia w okolicy jeden trzydzieści osiemdziesiąt dwa, natomiast przy ewentualnym jeszcze zejściu poniżej jeden trzydzieści osiemdziesiąt na pewno bym zwrócił uwagę na poziom w okolicy jeden trzydzieści sześćdziesiąt sześć. Z kolei jeżeli chodzi o S and P pięćset, wczoraj niewiele się wydarzyło, też mieliśmy do czynienia z dość sporą konsolidacją, natomiast tak jak często to bywa w okolicach zamknięcia giełdy amerykańskiej, godzina dwudziesta, dwudziesta pierwsza, wtedy może pojawić się potencjalna większa zmienność. No i wczoraj właśnie na zakończenie sesji pojawił się silniejszy ruch spadkowy. Fałszywie naruszyliśmy dzienne minima w okolicy trzech tysięcy czterystu trzydziestu czterech punktów i z tego poziomu pojawiła się reakcja wzrostowa. Więc moje podejście do giełd amerykańskich jest cały czas jak najbardziej neutralne. No i też trzeba brać pod uwagę to, że istnieje ryzyko też nawet zaskoczenia, ogłoszenia kolejnego pakietu pomocowego. Z tym, że jeżeli ten pakiet pomocowy będzie zbyt mały, no to rynki mogą negatywnie odebrać właśnie taki komunikat. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, wczoraj podobnie się zachował. Fałszywie od góry naruszyliśmy poziom jedenaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt trzy. Jak na razie mam do czynienia z kontynuacją ruchu spadkowego. Pierwszy potencjalny target w okolicy jedenaście tysięcy sześćset szesnaście, niżej jedenaście tysięcy pięćset trzydzieści trzy. Z kolei jeżeli chodzi o sytuację w Europie, oczywiście wszyscy wiemy, że w wielu krajach bite są kolejne rekordy zakażeń, zachorowań i też śmiertelności, więc no wszystko wskazuje na to, że tutaj sytuacja szybko się nie uspokoi. Jutro w naszym kraju mają być ogłoszone kolejne obostrzenia, a to wydaje mi się, że krótkoterminowo może właśnie ciążyć na indeksach europejskich. Na DAX-ie w ostatnich dniach zaobserwowaliśmy taką formację V, natomiast po tej formacji nie doszło do kontynuacji ruchu wzrostowego. No i zazwyczaj jeżeli mamy takie zachowanie ceny, to moim zdaniem może dojść do zanegowania tej formacji, czyli ja sam osobiście bardziej bym się spodziewał teraz na przykład ruchu spadkowego, no i prawdopodobnie kolejnymi takimi najbliższymi targetami mogą być dołki poniżej dwanaście tysięcy sześćset dziewięć, a być może jeszcze w kolejnych dniach zobacz-, zaobserwujemy poziomy w okolicy dwunastu tysięcy czterystu sześćdziesięciu trzech punktów. Jeżeli chodzi o dolar jena, tutaj mamy ewentu-, ewentu-, ewidentne, ewidentną ucieczkę kapitału z amerykańskiego dolara. Rynek przerzucił się na jenę, więc no, ten ruch spadkowy jest naprawdę bardzo pokaźny. Wczoraj jeszcze przed rozpoczęciem tego ruchu fałszywie naruszyliśmy dzienne szczyty na jakieś dwanaście pipsów i jak na razie ten ruch jest dość pokaźny, więc no to być może też być, będzie zapowiedź tego, że na giełdach może pojawić się większa korekta. Metale jak na razie cały czas zachowują się dość stabilnie, więc jak na razie wydaje mi się, że jeżeli chodzi o rynek metali, warto poczekać na wynik wyborów w Stanach Zjednoczonych. Z kolei jeżeli chodzi o rynek ropy, ropa teraz traci na wartości, więc to może pozytywnie wpłynąć na wzrosty na U S D C A D. Jeżeli na rynku ropy pojawi się większy ruch spadkowy, no to wydaje mi się, że to też może mieć swoje odzwierciedlenie na indeksach amerykańskich. Więc tyle z mojej strony. Życzę powodzenia i do usłyszenia do jutra.